Cześć, tutaj Syrion, witam Was po małej przerwie. <laughs> Nieco czasu mi się zeszło, żeby zebrać się w sobie po małych wakacjach i <laughs> nagrać ten materiał. Więc wybrałem się w plener i kupujemy płatki różnego rodzaju. Lecą pszenne, lecą tam jęczmienne, lecą żytnie. Generalnie jak wybieracie się do sklepu po takie artykuły, to starajcie się jak najwięcej rodzajów. Płatki owsiane tym razem. Co tam na półce stało, to to brałem. I tutaj już inny dział po cięciu. Tam gdzie są karmy dla psów i kotów, czy tam innych zwierzaków. Wybieramy jakieś takie, żeby była zawartość mięsa. Nie za drogie, 4,49 jak widzicie, nie ma tragedii dla kieszeni. Jak będziecie mieli inną ofertę w jakimś tam innym sklepie, to po prostu starajcie się je brać różne. Pszenne idą na pierwszy ogień, otwieramy, to jest zabezpieczenie i wsypujemy do jakiegoś pojemnika. Oczywiście nie musi to być taki duży pojemnik jak u mnie. Ja wziąłem takie wiaderko, żeby, prawda, je wszystkie wymieszać i mieć z głowy. No, pszenne się nie wysypują, no bo jak mają się wysypywać, jak są jeszcze zabezpieczone, to specjalnie <laughs> chyba tak robią, żeby nie dało się otworzyć, albo może żeby przypadkiem się nie wysypywały. Także wyjmę mój scyzoryk. Czuję się teraz, jakbym był z Kielc. Ktoś starszej daty, ten wie, o co chodzi. No oczywiście musiałem nabałaganić w międzyczasie. No cóż, czasami trzeba się <laughs> pobrudzić. Zaraz będę musiał to posprzątać. Zrobimy małe cięcie. No i po cięciu już jest posprzątane. Magia po prostu. Więc teraz nauczony doświadczeniem <laughs> najpierw otworzę je na górze. Teraz będą się mogły wysypać i dopiero zdejmę tą klamrę. Nawet nie wiem jak to nazwać. Czasami w workach do chlebów takich używają. To jakiś tam kawałek metalu i plastiku. Całkiem fajna sprawa. I tym razem, uwaga, płatki się wysypują. Także doszedłem, <laughs> jak można te płatki otworzyć. Tak jak mówiłem wcześniej, nie musi być to duży pojemnik, możecie wziąć mały i po prostu po trochu z każdych płatków sobie tam uszczknąć, żeby potem je wymieszać. Tym razem płatki owsiane. Czasami mam wrażenie, jak właśnie robię taką mieszankę dla mojej karmówki, że <laughs> lepiej się odżywia ode mnie. Tyle rodzajów tych płatków, samo zdrowie. I wszystko to idzie dla karaczanów, czy prawda, dla innej karmówki, jaką tam mamy. No cóż, no niech im idzie na zdrowie, jak to się mówi. Zdrowa karmówka, no to jak wiadomo, jak się tam utuczy, no to będą zdrowe nasze ptaszniki, które będą tą karmówkę szamać.
Już widzę, że mi się wszystkie płatki nie zmieszczą, także ostatnie jęczmienne sobie daruję, odłożę na bok. Jak mi się to zmniejszy ilościowo, to je po prostu dosypię. I teraz tą karmę dla psów, mam akurat takie granulki, też dosypię. I teraz to będę mieszał. No, pewnie jakby to wiaderko było większe, no to by się mi wszystko zmieściło i lepiej by się mieszało, także jak będziecie sami to robić, to po prostu nie wsypujcie wszystkiego, tylko tyle, żeby było wygodnie je po prostu przemieszać. Zasłonię z jednej strony ręką, żeby się znowu nie rozsypywały mi na łóżko, bo jak zwykle wszystko na łóżku robię. Nie wiem, jakoś dobrze mi się na nim <laughs> wszystko pokazuje i kręci. I statyw od kamery można jakoś ustawić. Jakoś to poszło. Dosypiemy tych płatków, znaczy płatków, karmy dla psów. Ma dosyć taki mocny zapach, więc no, jeżeli nie lubicie mocnych zapachów, to albo jej nie dodawajcie, albo po prostu potem no, zamykajcie pojemnik, więc dobrze jest mieszać to w takim pojemniku, żeby dało się zamknąć, żeby ten zapach nam się nie roznosił, bo jeżeli mamy tam współlokatorów, czy prawda, mieszkamy z rodzicami, to mogą marudzić, że w pokoju nam no, śmierdzi karmą dla psa, a kto ma w domu psy, no to pewnie nawet nie zauważy różnicy. Więc od razu nakarmię moje karaczany tureckie. Wezmę ten żel, który już nieraz o nim wspominałem i teraz przy okazji od razu także powiem, że można go kupić na Allegro. Żel kupujemy w formie takiego granulatu, najlepiej jak nie ma żadnych barwników, i po prostu zalewamy go wodą i robi się taka a la galareta. To jest bardzo dobre dla karmówki, dla ptaszników, do ptaszników jej nie daję. Jakoś tak na wszelki wypadek lepiej niech mają po prostu wodę. I jeszcze jedne karaczany od razu nakarmię. Oczywiście to jest tylko tak pokazowo. I rzecz jasna, oprócz tej suchej karmy dajemy także owoce, jakieś możemy jabłka, gruszki, marchew, takie rzeczy raczej nie psujące się. Akurat tego na filmiku nie pokazuję, bo nie miałem nic pod ręką, ale jak najbardziej jest to wskazane. I możemy w ten sposób dietę naszym karaczanom, tudzież innej karmówce uzupełniać. Także dziękuję Wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że poradnik przydatny. Na razie, hej!
Hej, podoba Ci się to, co robię na YouTubie? Zostaw zatem łapkę w górę, napisz komentarz pod tym filmikiem, poleć go swoim znajomym, zalinkuj go na fejsie. Wszystkie te czynności spowodują, że będę miał motywację do robienia kolejnych filmików, a na pewno chcę zobaczyć, jak się gdzieś przejęzyczę, powiem jakąś głupotę lub inną rzecz, prawda? Także do zobaczenia w nowym materiale. Cześć!